Małgorzata Parys, witam Państwa serdecznie. Czas na wydarzenia telewizji regionalnej, a dziś m.in. Auto zmiażdżone, nie żyje kobieta.
Zderzyła się czołowo z samochodem ciężarowym.
Groźny wypadek w Sobinie.
Najpoważniejsze obrażenia odniósł właśnie 47-letni kierowca motocykla.
Policja i prokuratura wyjaśnia przyczyny wypadku w Miłosnej w gminie Lubin. Zginęła 34-latka, mieszkanka Lubina.
Droga krajowa nr 36 była zablokowana po wypadku w obu kierunkach przez kilka godzin.
Policjanci pracujący na miejscu zdarzenia ustalili, że kierująca samochodem osobowym marki Volkswagen, jadąc w kierunku Wrocławia, z nieustalonych na tą chwilę przyczyn zjechała na przeciwległy pas ruchu, w wyniku czego zderzyła się czołowo z samochodem ciężarowym.
Zderzenie było tak silne, że osobówka została praktycznie zmiażdżona. Strażacy potrzebowali specjalistycznego sprzętu, aby wydobyć poszkodowaną na zewnątrz.
Na miejscu policjanci pracowali z Wydziału Ruchu Drogowego, policjanci z grupy dochodzeniowo-śledczej. Czynności te były prowadzone pod nadzorem prokuratora, biegłego sądowego, jak również kierownictwa Komendy Powiatowej Policji w Lubinie.
Badane są w tej chwili przyczyny tragedii.
47-letni motocyklista został przetransportowany helikopterem lotniczego pogotowia ratunkowego do szpitala po wypadku, jaki wydarzył się w Sobinie koło Polkowic. W zdarzeniu brały też udział dwa inne pojazdy.
Do wypadku doszło we wtorkowe popołudnie w rejonie ulic Polkowickiej i Górniczej w Sobinie.
Policjanci wykonujący czynności na miejscu tego zdarzenia wstępnie ustalili, że pomiędzy kierującym motocyklem 47-latkiem a przyczepą pojazdu Fiat Ducato doszło do kontaktu w momencie, kiedy kierowca motocykla rozpoczął manewr wyprzedzania. W wyniku tego kontaktu motocyklista znalazł się na przeciwległym pasie ruchu, skąd z przeciwległego kierunku nadjechał pojazd dostawczy marki Volkswagen i doszło do drugiego zderzenia.
Wszyscy kierowcy byli trzeźwi.
Najpoważniejsze obrażenia odniósł właśnie 47-letni kierowca motocykla, który śmigłowcem lotniczego pogotowia ratunkowego został przetransportowany do szpitala w Zielonej Górze, gdzie przebywa do chwili obecnej.
Przez dłuższy czas droga w tym miejscu była zablokowana. Przyczyny wypadku wyjaśnia policja.
Pomyłka może przydarzyć się każdemu, nawet włamywaczowi. Przekonał się o tym jeden z mieszkańców Wrocławia, który chciał siłą dostać się do szpitala, ale pomylił budynki i sforsował drzwi jednej ze szkół. Teraz czeka go sprawa sądowa.
Do niecodziennego zdarzenia doszło na wrocławskim Ołbinie. Policjanci zostali zaalarmowani, że ktoś próbuje włamać się do jednej z miejskich szkół.
Według zgłoszenia mężczyzna próbował wejść do tego budynku, niszcząc przy okazji drzwi do niego wiodące. Został w ciągu kilku minut namierzony oraz zatrzymany przez wywiadowców z Komendy Miejskiej Policji w jednej z bocznych uliczek Ołbina.
Zatrzymany mężczyzna nie zaprzeczał, że próbował dokonać włamania. Tłumaczył jednak, że jego celem nie była szkoła, a znajdujący się w pobliżu szpital.
Mężczyzna twierdził, że bardzo potrzebuje leków z tego szpitala. Nie chciał tylko powiedzieć, co dokładnie mu dolega oraz jakich leków potrzebuje.
Wrocławianin na konsultację medyczną nie musiał długo czekać. Policjanci natychmiast po zdarzeniu przywieźli go na badania. Okazało się, że hospitalizacja nie będzie konieczna i nie ma przeszkód, by włamywacz spędził noc w policyjnym areszcie. Szkody poczynione przez mężczyznę oszacowano na 2000 zł. Co ciekawe, w trakcie popełnienia przestępstwa wrocławianin był trzeźwy. Teraz za swoje czyny będzie musiał odpowiedzieć przed sądem. Grozi mu kara nawet do 5 lat pozbawienia wolności.
A w dzisiejszych wydarzeniach zobaczymy jeszcze wyjątkowe absolutorium w ratuszu.
Po raz pierwszy udzielono absolutorium.
Trzecie LO przeniesione.
Liceum nr 3 będzie w dalszym ciągu tym samym podmiotem, tą samą szkołą.
Postanowił odpłacić się za złamane serce, dlatego chciał zniszczyć samochód swojej byłej partnerki. Stojący na parkingu samochód uderzył butelką. Pech chciał, że 27-latek nie trafił celnie i uderzył w nie ten samochód. Teraz może trafić jedynie do więzienia.
Do czego może doprowadzić chęć zemsty, przekona się o tym niebawem 27-letni mieszkaniec Głogowa.
Zostaliśmy w godzinach wieczornych poinformowani o tym, że mężczyzna uszkodził szybę w samochodzie stojącym na ulicy, zaparkowanym na ulicy. Okazało się, że rzucił w samochód butelką, pustą butelką po piwie, ale jego zamiarem było uszkodzenie samochodu, tylko nie tego. Mężczyzna po kłótni ze swoją byłą partnerką postanowił uszkodzić jej samochód, a ponieważ ten uszkodzony był takiego samego koloru, stał w pobliżu, uszkodził, ale zupełnie inny pojazd.
Mężczyzna był nietrzeźwy i stawiał opór. Policjanci musieli go obezwładnić.
Mężczyzna próbował się ukrywać na pobliskim placu zabaw. To się mu nie udało.
Straty, które spowodował 27-latek, wyceniono na 750 zł. Za uszkodzenie mienia grozi mu kara pozbawienia wolności do lat 5.
Łukasz Puźniecki, burmistrz gminy Polkowice, otrzymał wotum zaufania, a także absolutorium z wykonania budżetu za 2018 rok. W tym drugim punkcie podziękowania odebrał też jego poprzednik, obecnie radny miejski Wiesław Wabik, który przygotował budżet i do listopada zeszłego roku był odpowiedzialny za jego realizację. Podziękowania i kwiaty otrzymali obaj samorządowcy.
Udzielenie wotum zaufania burmistrzowi to nowość wynikająca z nowelizacji ustawy o samorządzie gminnym. Głosowanie miała poprzedzić debata nad raportem o stanie gminy Polkowice, ale takiej nie było.
Jest to, można powiedzieć, taki też raport otwarcia w przypadku akurat mojej osoby, czyli osoby, która rozpoczyna kadencję burmistrza Polkowic. Zawiera informacje statystyczne opisujące m.in. te kwestie związane z finansami z samorządu, z kondycją gminy Polkowice.
Kolejny punkt dotyczył udzielenia burmistrzowi absolutorium z wykonania budżetu za 2018 rok. W Polkowicach po zmianie władzy w ratuszu było to wyjątkowe absolutorium, bo udzielone za realizację budżetu dwóch kadencji.
Po raz pierwszy udzielono absolutorium, ale chciałem oczywiście też podziękować i poprzedniej Radzie Miejskiej, poprzedniemu burmistrzowi za pracę w 2018 roku na rzecz polkowickiego samorządu, urzędnikom, pracownikom jednostek i spółek. Ten wysiłek jest przede wszystkim kierowany na rzecz rozwoju gminy Polkowice.
Za pracę podczas realizacji ubiegłorocznego budżetu podziękował też swojej ówczesnej ekipie były burmistrz, obecnie radny miejski.
Cieszę się, że obecna Rada pozytywnie zaopiniowała i uznała, że to był bardzo dobry rok. Zostało to potwierdzone i mam nadzieję, że już krytyki w tej sprawie nie będzie.
Obaj burmistrzowie gminy Polkowice, obecny i były, otrzymali też podziękowania i kwiaty.
Choć w dobie panujących upałów woda jest na wagę złota, w Legnickim Parku ochłody przy fontannach nie znajdziemy. Miasto tłumaczy, że to udogodnienie wróci dopiero za rok, a mieszkańcy pytają, dlaczego woda nie płynie właśnie teraz, gdy jest najbardziej potrzebna.
Żar leje się z nieba, legniczanie szukają więc ukojenia na terenie zielonego serca miasta. Park miejski od dawna jest dla nich enklawą wypoczynku, w tym roku z jedną sporą różnicą. Fontanny, które zwykle dodawały ochłody, w czerwcu są suche jak wiór, także w ogrodzie francuskim.
Nawiązuje do Wersalu. Tam jest bardzo dużo fontan, prawda, które ochładzają trochę i w taki upał też by się przydało.
Wersal.
Powinna być, zdecydowanie powinna być. Oszczędzamy wodę ze względu chyba na te upały, na ten ukrop cały, 40-stopniowy zresztą dzisiaj.
Jak tłumaczą urzędnicy, nie o oszczędności chodzi, a o szeroko zakrojoną modernizację parkowych fontann. Na początku lipca ruszą poszukiwania wykonawcy zadania. Wody więc w tym sezonie nie będzie, bo aby ukończyć pracę przed przyszłorocznymi upałami, należy zacząć jak najszybciej, przekonują przedstawiciele magistratu.
W ostatnim sezonie fontanny działały, ale działały zasilane wodą miejską, ponieważ nasza zażelaziona mocno je zarzucała. W tej chwili, ponieważ przygotujemy się do realizacji prac, bez sensu jest uruchamiać fontanny.
Trudno wytłumaczyć to jednak legniczanom, którzy akurat dostrzegają sens w tworzeniu jakichkolwiek źródeł ochłody, szczególnie na terenach zielonych.
Tak, panie prezydencie, prosimy o jakiś mały basen, żeby takie maluszki jak te z nami mogły bezpiecznie się ochłodzić w tak gorące dni jak dzisiaj. Wydaje mi się, że mamy przepiękne miejsce tam, gdzie są te fontanny i to mogłoby być po prostu tak zagospodarowane, żeby dzieci, dostosowane higieniczne, żeby dzieci mogły tam bezpiecznie wejść, ochłodzić się. Wiadomo, woda mogłaby być na przykład kilka centymetrów, tak jak są miejsca w Lubinie chociażby.
Wyczekującym efektów modernizacji parkowych fontan pozostaje cierpliwie czekać, najlepiej w cieniu, z zapasem chłodnej wody w butelce. O dotkliwości upałów świadczy choćby fakt, że decyzją prezydenta nadkaczawskiego miasta w trakcie gorących dni urzędnicy pracują krócej.
Piąte liceum ogólnokształcące zostanie włączone do zespołu szkół, a trzecie liceum natomiast przeniesione do zespołu szkół nr 1 w Lubinie. Taką decyzję podjęli dziś podczas sesji radni powiatu lubińskiego.
Piąte liceum ogólnokształcące zostanie włączone w struktury zespołu szkół specjalnych przy ulicy Składowej. Powód jest jeden. Podczas tegorocznej rekrutacji żaden z uczniów nie wyraził chęci kontynuowania nauki właśnie w tym liceum.
Ono jest martwym LO, nie ma już tam uczniów, nie ma naboru, więc w związku z tym nie było sensu utrzymywania sztucznego tworu i związane to byłoby również i z powołaniem dyrektora do pustych klas. W związku z tym piąte LO włączyliśmy dzisiejszą uchwałą Rady do zespołu szkół specjalnych.
W przyszłości szkoła prawdopodobnie zostanie zlikwidowana. Zmiany czekają również trzecie liceum ogólnokształcące.
Gdybyśmy włączali do zespołu szkół numer 1, to tak jakby była to w pewnym sensie likwidacja. Nie. Liceum numer 3 będzie w dalszym ciągu tym samym podmiotem, tą samą szkołą. Będzie się mieściła w siedzibie zespołu szkół numer 1, czyli tu na ulicy Kościuszki.
Trzecie LO mieści się obecnie w wynajętych od Lubina pomieszczeniach w budynku przy ulicy Konopnickiej. Umowa na dzierżawę kończy się jednak w sierpniu, dlatego też powiat musiał znaleźć dla szkoły nowe miejsce. Dyrektorzy obu placówek stwierdzili, że w zespole szkół nr 1 jest wystarczająco dużo miejsca, by mogło tam dodatkowo funkcjonować trzecie LO. Uczniowie nie będą sobie w żaden sposób przeszkadzali. O swoją przyszłość spokojni mogą być również nauczyciele.
Można uspokoić i nauczycieli, i rodziców. Nauczyciele po pierwsze i pracownicy liceum numer 3 nie stracą pracy. Zespół szkół numer 1, czyli dawne technikum górnicze, jest to naprawdę solidna siedziba, solidne budynki. Myślę, że tutaj młodzież będzie się również czuła dobrze, także rodzice mogą być spokojni.
Decyzję dotyczącą przyszłości szkół radni podjęli większością głosów.
I tą informacją kończymy wydarzenia. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.